Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, serdecznie w kolejnym materiale Shakes and Fidget na moim kanale. Dzisiaj ponownie W58, dzień trzeci serwera. No i dzisiaj już, słuchajcie, nagrywam to w dzień, dzisiaj już sobie trochę poklikamy na tym serwerze. Sorry za mój głos, ale jestem trochę chory, więc będę tak trochę inaczej mówił, myślę, ale co? 43 level na ten moment. Dzisiaj jeszcze nic nie zaczynałem robić, mamy godzinę 16, także jeszcze sporo czasu do zrobienia dzisiaj, do zrobienia wszystkiego dzisiaj, jeszcze sporo można na serwer zmienić. Jeżeli chodzi o topkę na szybkości, no, dawaj, dawaj, kurczę. Jeżeli chodzi o topkę na szybkości, wygląda tak. Dawalon 216 poziom, wbity jako pierwszy na serwerze, na tym bardziku. Trzeciego dnia standardzik, już myślę na każdych serwerach. Tutaj nic się za bardzo nie zmienia, że ten 200 level się pojawia, ale jednak Bard również jest w stanie to zrobić. Także tutaj bez żadnego zaskoczenia. No i tutaj 217 poziom, tutaj Kokaina, <laughs> fake Coca wbił na też bardziku oczywiście. Wbił go jako drugi, no ale aktualnie ma trochę wyższy level od Dawalona. No i tak ten ranking się prezentuje. Możecie sobie popatrzeć konkretnie, ja tutaj nie będę już po nikach mówił, ale tu jeszcze oczywiście wszystko się może zmienić, bo do godziny 24 jeszcze dużo czasu zostało, nie? Top 1 gildia oczywiście Why So Serious, tutaj się nic nie zmieniło i Hell of Honor chyba top gildia top 2, tak? Dobra, jeżeli o naszą gildię chodzi, to wszystko ładnie idzie do przodu, słuchajcie, konik pocisnął, trochę mu brakło do 70 poziomu, ale na takich gemach taki level wycisnąć trzeciego dnia to i tak jest ładne bardzo osiągnięcie. Być może się jeszcze 70 plus wbije, ale to zobaczymy. No i tutaj wszyscy też bardzo ładnie lecą, jeszcze Kondzio tutaj 50, próg 50 poziomu wycisnął, przebił, także też bardzo fajnie, tym bardziej, że nawet po awce nie jest. No i co? Dzisiaj odpalimy wyprawę pierwszą na pewno i będziemy sobie już powoli te procenty będą nam leciały do góry i tak sobie myślę, że całkiem spoko jak na gildię z wieloma graczami free to play, więc powoli, powoli do przodu. No i dobra. No i dobra, co dalej, słuchajcie, zrobimy sobie najpierw może jeden level. Dzisiaj chciałbym, słuchajcie, 50 plus również dobić. Na tych gemach będzie to ciężkie, powiem wam szczerze, patrząc jakie mam procenty na lochy. No ale trzeba spróbować, trzeba będzie spróbować. Robię trochę awki, żeby zdobyć trochę golda przede wszystkim i żeby wbić 44 poziom, żeby ten level już przekręcić na wyższy, żebyśmy mogli po prostu, ok, 44 poziom, trochę lepszej itemki dostawać, bo musimy trochę wymienić broń i tak dalej, zanim będę tutaj klikał lochy, bo aktualnie na lochy mam 0,30%, także trochę mało. Przed tym na pewno trzeba coś wymienić, także szukamy sobie trochę lepszego ekwipunku. Najpierw oczywiście na 50 plus, jeżeli by się udało wbić, to będziemy się przebierać całkiem. No tu fajna broń, ale górny niestety trochę gorszy.
Chociaż mimo wszystko bym to chyba brał i tak. Wydaje mi się ta broń lepszą opcją. Ile potrzebujemy minimum? Minimum 806, ok. Minimum 806 to jest jeszcze balansy, a teraz jak to wygląda? 948, dobra, to trzeba będzie to zbalansować, żeby nam pasywka dobrze działała na bardziku oczywiście. Zobaczymy, jak będzie z tą bronią. Ok, tu mamy wytrzymałość, to weźmy to. Podmieńmy, czyli teraz już mamy odpowiednią ilość. 901, ok, tak, to jest git już. 901 to jest git. Sprawdzę teraz na szybko procenty. Czy już możemy coś ruszyć, czy jeszcze trochę tego ekwipunku wymienimy sobie przed tym i czy to będzie to miało jakikolwiek sens. Także dajcie mi sekundkę. 3% oczywiście, no i dobra, czekajcie, to jest, coś nie wpisał. Okej, dobra, nieważne. Tak, już możemy coś ruszyć sobie w lochach. Już te procenty są troszeczkę lepsze. Także, czekajcie, grota korsarzy to tutaj najpierw. Ok, padło to szybko. Jest jakaś klata, oczywiście bez miejsca, no bo jak inaczej. Jak pech to pech. No i tutaj jeszcze tego demona na pewno możemy ruszyć też. Zobaczymy, myślę, że też powinien bardzo szybko paść. Dobra, padł 405 poziom. Także trochę do przodu. No i dobra, tu jest 70, 74, tutaj wydaje mi się, że też ok, powinno to paść i mamy broń, mamy broń. Kurczę, no nie wiem, co z nią zrobić. Gorszy górny rozrzut na pewno, a gramy jako powiedzmy ala mag, więc no to jest na minus, no ale jednak broń na 3 staty to wydaje mi się, że musimy wziąć. O, tym bardziej jak nam taki gemik leci. Przepiękny od razu. No i dobra. Minimum 870, czyli wszystko się zgadza. Wszystko jest gitara jak trzeba. Ogólnie mam bardzo słabe podstawy. Jak widzicie, niestety golda mało farmiłem, bardzo z ludzi i tak dalej. To trochę akurat z tym zepsułem. No ale to potem wszystko nadrobi na spokojnie, nie musimy wszystkiego pierwszego dnia, znaczy w pierwszych dniach robić, możemy sobie spokojnie tutaj polecieć. Jakoś bardzo mi się tutaj nigdzie nie spieszy. No i dobra, ciśniemy dalej, bo dalej chyba też powinno coś paść, mi się wydaje. 74 poziom, ok, padł, 47 level. Wbijamy tym sposobem 78 i 82, dobra. Czwarec czy do zrobienia, czy nie? Wydaje mi się, że powinna być. Także przed sprawdzeniem procentów jeszcze dałem tutaj trochę prób. 60 baniek, ok. No wydaje mi się, że jest do zrobienia, aczkolwiek może być już trochę problem. Mamy 47 level, więc trochę nam jeszcze zostało do 50, którą chcemy wbić oczywiście, jak najszybciej. No okej, no nie widzę żadnych close prób. Wydaje mi się, że procent jest ok, bardzo niewielki, ale jednak się udało, jednak padło. Aż sobie to zobaczmy, powiem wam szczerze, jestem ciekawy, jak to wyglądało.
No, nie ma jakichś bardzo potężnych hitów na razie. Ale chyba na koniec tak, tutaj wleciały dwa przepotężne 740 HP. No i to padło jakimś cudem, także ładnie, że się udało to wycisnąć. Jeszcze 48 poziom. No i czy jeszcze zając, czy zając też nam padnie, czy już nie? To jest dobre pytanie. Miejmy taką nadzieję oczywiście. No ale na niego to już chyba po prostu sprawdzę procent, <laughs> bo to nie ma sensu tak klikać na pałę takiego mocnego przeciwnika. Jak widzicie, raczej szanse są dość, dość niewielkie. Ale dobra, no warto ten procent tak myślę, że sprawdzić. Okej, źle wpisałem jeszcze raz. Jakby ktoś był ciekawy, jak sprawdzam procent, to jest poradnik oczywiście na kanale do tego. Okej, mamy na niego 0%, <laughs> także tyle z tego by było. <laughs> No co, trochę lipa, nie powiem, że nie. Nie powiem, że nie. Sprawdzę na poczwarę, na jakich procentach kliknęliśmy. Okej, poczwara padła na 0,1, także <laughs> trochę było szczęścia u nas. No ale dobra, no co, musimy chyba po prostu awką dobić 50. Nie ma chyba innej opcji. Nie wiem, z czego mogę tego expa jeszcze wycisnąć sensownego. Oprócz awki, jak mam 0% na lochy. Także chyba po prostu, no po prostu trzeba trochę tej awki zrobić. Jak tutaj mam 0%, no to nie będę tego klikał, nie? Jak to jest jedna na milion prób, gdzie to może paść. Raczej nie ma to zbyt dużego sensu. Ale 50 plus bym chciał dzisiaj wbić koniecznie, kurczę. Klaserek mam git w miarę, bo mam klaserka 53%, także no kurczę, no nie jest zły. Wiadomo, to jest kwestia głównie gemów w gildii. No, jak ja mam gemy na po... No ja mam gemy po ile? Po 70, na tutaj dużo mniej, a osoby z topki mają gemy po... No tutaj może zły przykład, bo też mają z 20 kopalni pewnie, znaczy z 10 kopalni pewnie. Ale no tu ludzie mają po 100 ponad gemy, 100, 110, 120. No jest duża różnica w tych gemach i no przez to w statystykach. No ale dobra, no wyciśnijmy ten level, słuchajcie. Nie, możemy się jeszcze trochę przebrać, spróbować jakiś inny ekwipunek przebrać. Poza jeszcze 14. Oczywiście poza bronią, no bo broni raczej lepsze na razie nie dostanę. Plus 22, ok, to już jest myślę, że warte wymiany. Także weźmy to. Oczywiście zaraz wszystkie gemy będę kopał. Klepsydry też będę brał, mimo tego, że to jest strata golda, bo <laughs> no bo czasowo myślę, że to będzie lepsza opcja dla mnie. Ok, to możemy wziąć, bo to już jest lepsze dużo. 76 inty, no to nie, akurat to nie jest lepsze.
Potki też można brać. Dobra, to jeszcze wezmę i na razie tyle. Potki na inta na pewno nie biorę. Tu 80, ok, 80 to już jest lepiej. 84 wytrzymałości, kurczę. Kurczę, kurczę, no dobra, weźmy to. Weźmy, weźmy. I szukamy sobie ładnie, pięknie tutaj jeszcze pierścienia. Jeszcze pierścienia szukamy, dobra, jest potka na wytrzymałość, mogę wziąć. Dawać pierścień, wytrzymałość 80, ok. No 8, 8 już tutaj jest niby. Ok, 9, 1, dobra. 9, 1. Bierzemy, kopiemy gemy teraz. Teraz kopiemy gemy. Jest na wytrzymałość 1. Dajmy tego z intą itemka. Zobaczmy dalej, szczęście. Jest inta, super. Już po 80 prawie gemy, więc trochę lepiej jest niż było na pewno. Na pewno jest trochę progres. Dobra, jest inta kolejna, super, super. Jest trochę farta. Trochę się poszczęściło. Dobra, to do sprzedania. Gemik na siłkę. Też nas nie interesuje. No pokopiemy tego trochę, pokopiemy na pewno. Dobra, wytrzymałość. Tak, jak najbardziej potrzebna mi jest wytrzymałość. 1100, ok, no dobra. Czyli teraz potrzebuję wytrzymałości. Zdecydowanie, chyba że tutaj coś wymienię. Na wytrzymałość, na wytrzymałość właśnie. I wrzucę ten gemik. To jest też opcja. Słuchajcie. Siła. Okej, tu jakaś ładna broń jest nawet już. Już takie same średnie, plus 7. No nie, no tego to nie wezmę. Szczęście to też nie. Zręczność. Dobra, tu, no, to tu nic nie mamy niestety, jak widzicie, epików też mam bardzo mało. Epikami też jest problem. Ok, inteligencja, wytrzymałość, dobra. Weźmy to i gemik na wytrzymałość muszę dropnąć. Dobra, super. Szybko poszło. Gemik na wytrzymałość i jest, myślę, że balans teraz git. Tak, 1081, żeby był max bonus. Mamy 1187, więc jest tak jak trzeba, to możemy wywalić. Jeden gemik w zapasie, no i chyba nic już tutaj więcej nie wymienię na razie. Zobaczmy procenty z tą lekką zmianą w ekwipunku. Czy cokolwiek jeszcze mamy tutaj szansę do zrobić? No, nie są to zbyt duże procenty, znowu 001, znaczy 001, dokładnie to 009. No ale z takimi procentami już kliknęliśmy jednego przeciwnika. No więc dajmy parę prób, dajmy parę prób. Jak nie padnie tutaj nam ten zając w te parę prób, no to po prostu Po prostu dobiję 50 level zawki, dostanę kluczyk, potem się przebierzemy i coś tam jeszcze myślę, że pociśniemy. No 60 raczej się nie dobiję, ale też nie miałem tego jakoś w planach. Jutro, słuchajcie, będzie streamek, na którym będziemy sobie już bardziej cisnąć, bo będą już salki w gildii, więc będzie można polecieć trochę mocniej. No i co? No i co? Są jakiekolwiek szanse? Chyba nie, chyba nie. Dobra, dajmy takie ostatnie 10 grzybów kontrolne i no jak on nie padnie, to po prostu finito. Finito na razie z lochami i ciśniemy sobie aweczkę do poziomu 50 oczywiście. Ile mam awki jeszcze? Dobra, na kluczyk nam starczy. Raczej bez problemu. Także o tyle plus. No i dobra, 44, dobra, 26 baniek, weźmy to. Weźmy to. Robię od razu ulepy. 10-10 dzisiejsze. Przy okazji. Dobra, 42 bańki. Weźmy to, nie, z tego jeszcze nie ma levela. Dobra. Tu. Ogólnie powinien poczekać w sumie, jak mi się ósma twierdza zrobi. Jeżeli chodzi o awkę, no ale trudno. No ale trudno. Dobra, jest 50 level. I teraz szukamy klucza. Szukamy klucza kolejnego do lochów. Zobaczymy, jak tam będą procenty. No jak będą zerowe, to po prostu się przebierzemy w epiki i zobaczymy wtedy. Dobra, najkrótsze misje biorę. Dobra, jest kluczyk, szybko w miarę poleciał, git. Także ciśnijmy po prostu. Ciśnijmy po prostu ten loch. 78 też powinien jeszcze paść bez problemu, tak jak ta poczwara, no poczwara z problemami, co prawda, <laughs> ale jeszcze chyba jest szansa, żeby go pokonać. Żeby ten 51 docisnąć poziom. Trochę te lepsze piki dostać. Dobra, dajmy jeszcze mu tak powiedzmy z 15 grzybów. Okej, dobra, padł. 51, mamy epika od razu miejscem. Także już go weźmy, żeby nie trzeba było dużo szukać. Na wszystkie stady, co prawda. 80 poziom, czy on jeszcze jest do zrobienia? No są close próby w sumie. Sprawdźmy na niego te szanse. Sprawdźmy te szanse. Nie, czekajcie, coś się nie zaktualizowało tutaj. Dobra, teraz. Okej. Jakie szanse są? Dobra, 0,40%. <laughs> I to tak padło. Ciekawe, ale dobra, zobaczmy, jak to wyglądało. Jakie tu musiało hity powchodzić w niego. No naprawdę ładne, naprawdę ładne hity. No i dobra, on padł. No i to teraz może ten zając, co? Może teraz ten zając da nam trochę expa. Bo na niego mamy 0,2. <laughs> To też niezbyt duże szanse, no ale myślę, że już przed nim sobie spróbujemy się po prostu przebrać i tyle, nie? Raczej tutaj nie ma sensu wydać tych grzybów. Czy 53 level chcę dobijać?
No możemy dobić 53 level. Z aweczki, jakieś lustro nawet już padnie, więc git. Dobijmy 5-3 i będę się przebierał po prostu. Ok, dobra. I tak trzeba będzie trochę golda zdobyć. Także co, trochę awki jeszcze mamy. No i co, no i epiki. Szukamy epików oczywiście. Nie będziemy jakoś ostro lecieć. Dobra, jest pierwszy epiczek. Myk. Bierzemy sobie i szukamy dalej. Dobra, jakieś buty bez miejsca niestety. O, trochę wolno to leci, powiem wam szczerze. Te piki znowu bez miejsca coś. Okej, rękawice już mamy. To podziękuję. Tu też nam nie jest to potrzebne. Okej, buty, butów nie mamy. Buty jak najbardziej się przydadzą. Jeszcze przyda nam się klata i hełmik. W sumie hełmik mam bardzo stary, więc hełmik to przede wszystkim. No i jakaś fajna broń. To też byłaby spoko opcja. Kolejne rękawice. Nie wiem, co jest z tymi rękawicami. Pasek to też nas nie interesuje. No, dużo grzybów na to idzie bardzo. Aż tyle to bym nie chciał na to przebieranie. Okej, jest broń. Kurczę, no kozacka broń, świetny rozrzut, ale bez miejsca oczywiście. Plus 36 już mogę mieć na broni, więc broń epicką musimy koniecznie sobie znaleźć, żeby jeszcze coś tam w tych lochach dzisiaj ruszyć. Dobra, jest hełmik na wszystkie staty. Niech będzie. Niech będzie na te wszystkie staty, pół biedy. Dobra, klata i jeszcze pasek w sumie też. <laughs> No trochę na to idzie. Ta szansa jest jednak nie aż tak duża. Kolejna super kosa, super rozrzut i bez miejsca, nie? No tragedia totalna. Tragedia bez kowala, się przebierać na epika. Nie no. No. <laughs> Pomocy, pomocy. Pomocy, błagam. Z miejscem, jedna brońka z miejscem, tylko o to proszę. O, dobra, jest pasek. No nawet już nie musimy tej klaty dawać, tylko żeby ta broń z miejscem poleciała i żeby już mnie tak nie trollowała. No kolejny super rozrzut i ja nie mogę, co to jest jeszcze za golda? Jeszcze za golda. No nie no, bez miejsca na klejnot nas nie interesuje oczywiście, no. Teraz jest klata jeszcze bez miejsca na klejnot, więc też nas nie interesuje. Hełmik na 3 staty, no ale już mamy już na staty, więc nie ma co. No i co? No już chyba gabinetu nie będę rolował, <laughs> powiem wam szczerze, nie ma raczej sensu żadnego. Damy jeszcze z 200 grzybów na tą broń i jak to nie poleci, to już odpuszczam. Będziemy szukali jakiejś zwykłej po prostu.
No jak pech to pech, nic się nie poradzi. Także ze 100 grzybów jeszcze tak wrzucę i będziemy szukali jakiejś totalnie zwykłej broni. No bo no nie ma sensu po prostu. Dobra, kolejne rękawice. Sorry za myszkę w tle oczywiście. Mogę w sumie robić enterem, będzie szybciej. <laughs> Nie pomyślałem o tym. No i dobra. Dobra, to są niepotrzebne mi rzeczy. Ick. Dobrze, dziękuję, wreszcie jest broń. Nie musimy dalej szukać. Także to jest pół biedy. No i co? No i drugiej strony chyba nie będę wymieniał, bo jest w miarę nowa, także zostaniemy przy tym, co mamy. I zobaczymy, jakie nam się tutaj uda gemy jeszcze wydropić. Dobra, jest pierwsza wytrzymałość, druga wytrzymałość, więc super. To idzie na razie. Zręczność. Okej, może być, inta, dobra. Inta. Czym jakie będą inty? To jest 80, może jakaś lepsza poleci do broni się wrzuci. Siłka to nas nie interesuje. Okej, jest inta 79, dobra. To już możemy wrzucić na pewno gdzieś. Szczęście, wytrzymałość. Okej. To wrzućmy tu wytrzymałość, wrzućmy intę do broni i chyba wszystko. I mamy tutaj 1237, mamy 1248, także calculated. Dobra, no i teraz przejdźmy do tych lochów, bo myślę, że już nawet bez sprawdzania procentów powinno to po prostu szybko padać na razie i no mam taką nadzieję, że tak będzie wyglądało, chociaż z tego, co widzę, to niekoniecznie. No come on, come on, no przecież się przebraliśmy, kurczę, w totalnie OP epiki. Dobra, padło, padło, pierwszy loch padł, tu 8, 8, 2, to kolejny od razu, 54 poziom dociśnięty, więc ładnie. No i co, teraz tutaj chyba 8, 8, najbliżej będzie. Chociaż nie, tu chyba 8, 6, tak, tu 8, 6, dobra, padło za jednym grzybkiem, 55 level. Teraz mamy 90, 96 i 80, 88, czyli 88 teraz i potem ten 90. Zobaczymy, czy jeszcze jest szansa coś tutaj powbijać. No na 60 poziom dzisiaj nie liczę, ale być może się uda, zobaczymy. Przebrałem się już te epiki bardziej z myślą o jutrze niż o dzisiaj. No dobra, dawaj, dawaj tego jaszczura tutaj, kurczę, no. No tutaj w ogóle full HP. Fajnie, fajnie. <laughs> No i co, no mam nadzieję, że to będzie jakoś padać, kurczę, jeszcze chciałbym dzisiaj podbić trochę level, tak na 5-7 chociaż dzisiaj skończyć, bo myślę, że fajne, fajne klikanie. Dobra, padł 56 poziom, mam rękawice. Rękawice akurat wymienialiśmy, przydałaby nam się tylko klata z tych itemów. Dobra, 9-4, 9-6 i tutaj 90. Jeszcze tego, słuchajcie, hersz to bym chciał dzisiaj walnąć koniecznie, koniecznie, żeby z niego jakaś klata poleciała, to by było idealnie już.
To było perfekcyjnie. No zobaczymy, czy jest taka szansa. Okej, dobra, zobaczmy, zobaczmy. Są close próby, więc myślę, że on powinien paść 57 level, no i jest brońka oczywiście bez miejsca. To już tradycja. No ale trudno, no trudno. Dobra, są nam dwa lochy, 57 level. Wydaje mi się, że dwa kolejne lochy już są raczej nie do zrobienia, ale oczywiście sprawdzimy to. Oczywiście sprawdzimy. Dobra, no jeszcze tego Rexa. Może się uda. Co tu się stało? 0,4%, 3 grzybki, ok. Dobra, tego się nie spodziewałem. 58 poziom. Tu jest setny, 96, ok. 96 na 0,027. No może. <laughs> Może się uda. Wiesz, mam dużo golda, ale trzymam go, słuchajcie, żeby wyprawę w gildii odpalić. Nie chcę w staty ładować, więc no niestety, ale nie mogę go wrzucić w statystyki chwilowo. Mam nadzieję, że nawet bez tego jeszcze ten ziomeczek nam padnie i da nam 59 level. Naprawdę na to liczę. No ale to chyba się przeliczę po prostu. <laughs> No nic, no spróbujemy. Spróbujemy. 5, 5, 2, 9, 8. Kurczę, no. No mało tych close prób jest, ale jakieś tam niby są. Jakieś tam close próby niby są. Wojownik. Kurczę, no nie wiem, nie wiem. Mamy na pewno max bonus. 238, tak, jest max bonus. To kurczę, close. Dobra. Słuchajcie, zerknę jedną rzecz. No są to bardzo małe procenty. Co my tu możemy zrobić, kurczę? Żeby to padło. Dobra, wrzucę w te staty. Wrzucę w te staty trochę. Może będzie jakaś... O, w siłkę mogę wrzucić. Czekajcie, zobaczę tutaj. Jak mi to by zmieniło procenty. Trochę mi to zmieni na pewno procenty. Na plus, więc wrzućmy w siłkę sporo. No tak, co najmniej do tyle, co mam szczęście. No tak do 10 golda powiedzmy, ok. Trochę jeszcze tutaj, trochę tutaj. No i dobra, i zobaczmy. Zobaczmy. Czy to jest jakakolwiek szansa na niego, czy już nie. Takie ostatnie 30 grzybów kontrolne i chyba tyle na dzisiaj. Tak myślę, że to będzie dobra opcja. 40, 17, kurczę, no są te close próby. Są te szanse na niego na pewno. Żeby on tutaj nam padł. Dobra, 59 level. Mamy to, słuchajcie, padł. Padł hersz rabusiów, no i tutaj na razie resztę lochów sobie zostawiałem, bo już tutaj mamy 001. Także <laughs> nie wiem, co jutro sobie poklikamy na streamie, czy w ogóle cokolwiek będzie do klikania. No ale trudno. Ja odpalam wyprawę w gildii już i I lecimy z tym, jeżeli o to chodzi. Jeszcze mam chyba jednego, tak jeden skarbiec do zrobienia. Możemy to zresztą zrobić od razu na odcineczku. 60 poziom dobity, także fajnie. Ale poszło zdecydowanie za dużo dzisiaj grzybów na odcinku niż planowałem. Także to akurat niedobrze. No dobra, weźmy tą misję, zróbmy ulepę 10-10. Ulepę 10-10 zrobione. Wyprawa odpalona, także chyba gildyjnie. Wszystko jest, mamy tutaj załatwione ładnie, pięknie. Więc myślę, że git. 60 poziom drugiego dnia serwera, 61 się nie wycisnę i tak, więc myślę, że całkiem niezły wynik. No, na tle serwera to chyba też nawet jest całkiem dobry wynik. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, no nawet do top 100 byśmy mogli chyba wejść. Chociaż nie, no nie moglibyśmy przez gemy, jak widzicie. No te gemy po 120, 130 prawie, no jednak robią robotę. No i przez te gemy raczej tutaj wyżej sobie nie wejdziemy. Ale jutro już może coś pokopię i te gemy się nadrobi, nie? Mam taką nadzieję. No i dobra, no to co? To chyba na tyle dzisiaj. Już nie będę przedłużał. Dzięki Wam za oglądanie. Pamiętajcie o łapeczce, subiku. No i co? Lecimy po 4K subów, także zachęcajcie, słuchajcie, znajomych i tak dalej do subowania kanału, bo będzie na pewno na 4K subów jakiś specjalek. Zapraszam na Discorda z widzami, przypominam o kodzie na start ode mnie. Jest on również w opisie do wpisania tutaj u grzybiarza w gratisach. No i co? Dzięki za oglądanko, trzymajcie się, do następnego. Siemaneczko.